Właśnie wróciłem z Wrześni, gdzie wspólnie z innymi siedmioma samorządami miałem przyjemność podpisania umowy o dofinansowanie zadania, które będzie realizowane we Włocławku, a dotyczy sprawdzenia wód geotermalnych i źródeł geotermalnych, które znajdują się w naszym mieście, i oceny tych źródeł do wykorzystania na cele ciepłownicze. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który, z którym została zawarta dzisiaj umowa o dofinansowanie, przekaże sto procent wartości wydatków kwalifikowanych na budowę odwiertu badawczego. Ten odwiert będzie drążony mniej więcej do głębokości dwa tysiące siedemset metrów, a jego zadaniem jest sprawdzenie, jaka jest woda geotermalna, czyli jaka jest temperatura tej wody geotermalnej oraz skład, bo mineralizacja tej wody też jest bardzo ważna. Po podpisaniu umowy, która dzisiaj, które dzisiaj nastąpiło, przystępujemy do działań związanych z wyborem wykonawcy tego zadania. Oceniam, że za rok, może nieco dłużej, będziemy mieli odpowiedzi na te ważne, istotne pytania, które pozwolą nam albo dalszą realizację strategii dekarbonizacji systemu ciepłowniczego miasta opierać również na geotermii, albo geotermię z tego miksu energetycznego, który musimy zbudować w zastępstwie za węgiel, no, będziemy musieli wyeliminować.